Teraz zadanie drugie ze strony dwudziestej siódmej. Jest dość trudne. Odległość punktu P od prostej K jest równa trzy centymetry. Zaznacz na prostej K punkty A, B, C, D, E i F, tak aby trójkąt A B P był prostokątny, trójkąt C D P ma być ostrokątny, trójkąt E F P był rozwartokątny i każdy z tych trójkątów miał pole równe sześć centymetrów kwadratowych. Najpierw zastanówmy się nad tą pierwszą częścią naszego zadania. Odległość punktu P od prostej K ma być równa trzy centymetry. Która to jest odległość punktu P od prostej K? To jest najkrótsza droga od punktu P do mojej prostej K. A żeby ta droga była najkrótsza, to po prostu musi to być odcinek, który jest prostopadły i który ma początek w punkcie P i dochodzi do mojej prostej K. Więc ten odcinek sobie narysujemy. Żeby ten odcinek narysować, znowu przykładam moją ekierkę wzdłuż jednego z krótszych boków do mojej prostej. Dojeżdżam do punktu P, wzdłuż drugiego krótszego boku ekierki dorysowuję odcinek prostopadły do prostej K. Mierzę długość tego odcinka, bo przyda nam się to za momencik do narysowania naszych trójkątów. Długość tego odcinka z punktu P do naszej prostej K będzie jednocześnie wysokością naszych przyszłych trójkątów. No i ta wysokość wynosi każdego z trójkątów przyszłych wynosi trzy centymetry. Może sobie przejdę tutaj. H równa się trzy centymetry, bo będziemy musieli pewne obliczenia wykonać. <clears throat> Każdy z przyszłych trójkątów ma mieć pole równe sześć centymetrów kwadratowych. Zapiszmy to. P równa się sześć centymetrów kwadratowych. Więc do obliczenia naszego, do narysowania naszego trójkąta przyda nam się jeszcze podstawa. Tej podstawy naszej nie mamy. A równa się znak zapytania, bo A to podstawa naszego, naszych przyszłych trójkątów. Wzór na pole trójkąta jest następujący. P równa się A razy H przez dwa. <clears throat> Podstawiamy zamiast literki P, podstawię moją szóstkę. Zamiast literki H podstawię trójkę przez dwa. I teraz muszę się zastanowić, Iloczyn jakich dwóch czynników podzielonych przez dwa da nam szóstkę? Jeden czynnik wynosi trzy. trzy razy ile podzielone przez dwa da nam sześć. No to A odgadujemy, że musi wynosić cztery centymetry. Bo cztery razy trzy to dwanaście, a dwanaście na dwa to jest sześć. Jeszcze raz. Za A muszę podstawić czwórkę, bo cztery razy trzy to dwanaście, a dwanaście na dwa to jest sześć. Czyli nasza podstawa przyszłych trójkątów ma wynosić cztery centymetry. Wysokość trzy centymetry, już to ustaliłam. No i teraz przechodzę do narysowania trójkątów. Pierwszy nasz trójkąt ma być trójkątem prostokątnym, więc mam od razu wysokość, z podstawą tworzę kąt prosty, więc mogę sobie ten trójkąt narysować w taki sposób. Wierzchołki sobie ustalam. Trójkąt ma się nazywać trójkątem A B P. No to tutaj niech będzie wierzchołek A. Podstawa ma wynosić, <clears throat> wcześniej ustaliliśmy sobie cztery centymetry i ma leżeć na prostej K. cztery centymetry dotąd. A to tutaj będzie wierzchołek B i P. Mam pierwszy trójkąt. Drugi trójkąt C D P ma być ostrokątny. C D P. Również na naszej prostej ustalam sobie podstawę o długości cztery centymetry. Wysokość wynosi cały czas tyle samo, wynosi trzy centymetry. Żeby to był trójkąt ostrokątny, no to mogę to narysować w taki sposób. cztery centymetry jest odtąd dotąd. cztery centymetry i mój trójkąt ma się nazywać trójkątem C D P. C, D, P. Dorysowuję sobie pozostałe boki mojego trójkąta. I trzeci trójkąt ma być rozwartokątny E F P. Wysokość może leżeć poza tym trójkątem rozwartokątnym. Niech będzie, że sobie wierzchołek mojego przyszłego trójkąta zacznę rysować odtąd. Tutaj będzie wierzchołek E. Odmierzam sobie długość cztery centymetry, bo podstawa mojego trójkąta wynosi cztery centymetry. E, F i P. Rysuję sobie mój kolejny trójkąt, już ostatni. E, F i P.
Trzy trójkąty. Pierwszy trójkąt A B P to trójkąt prostokątny. Kolejny trójkąt C D P, C D P ostrokątny i trójkąt E F P to ten rozwartokątny. Koniec zadania.